Puls Miasta. Poranna rozmowa w Radiu K R K.
Dzień dobry Państwu. Im bliżej wyborów, im bliżej dwudziestego piątego maja, tym więcej będziemy mówić o tychże i o kandydatach, którzy będą starali się o nasze głosy, a w moim studiu jeden z nich, Konrad Berkowicz, Kongres Nowej Prawicy. Dzień dobry, witam.
Witam Państwa serdecznie, witam Pana.
Eee, zapowiadając naszą rozmowę, mówiłem o tym, że około czterdziestu, gdyby, gdyby każdy, kto, kto głosował kiedykolwiek na Janusza Korwina-Mikke na etapie swojego życia, czy w wyborach prezydenckich, czy, czy, czy sejmowych, e, zagłosował na niego ponownie, to Kongres Nowej Prawicy, bo tak nazywa się nowa partia mm, Janusza Korwina-Mikke, miałby czterdzieści procent, ale chyba nie ma na to szans.
Na pewno jest tak, że już mamy sześć procent w sondażach, a jeszcze wiele ludzi o tym nie wie, wielu ludzi, którzy zostali przekonani przez Korwin-Mikkego i kiedyś zagłosowali, po czym zniechęcili się porażką i przestali w ogóle głosować, albo zaczęli wybierać mniejsze zło, czyli między P O i PiS-em. I teraz, jeżeli ta informacja dotrze do nich, że Nowa Prawica Korwin-Mikke ma teraz szansę, realną szansę na sukces w wyborach, to obudzi znowu swój entuzjazm, zagłosuje, także ten, to, to poparcie może gwałtownie, skokowo wręcz wzrosnąć.
Nie, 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 nie wiem, czy pan kiedyś był na Słowacji. Słowacy mają takie powiedzenie, że jeżeli chcesz przegrać wojnę, to powinien, powinieneś sprzymierzyć się z Węgrami. To daje stuprocentową gwarancję, że się przegra. A można też ukuć w polskiej polityce. Jeżeli chcesz przegrać wybory, to startuj z Korwinem-Mikke.
No, pewnie to jest reguła, od której każda reguła musi mieć wyjątki, które ją potwierdzają i jestem przekonany, że właśnie ten wyjątek nadchodzi.
A dlaczego nadchodzi?
To pokazuje nie tylko wzrost poparcia w sondażach, ale to, co się dzieje w realnym świecie, to znaczy na spotkania Janusza Korwin-Mikkego przychodzi po tysiąc pięćset osób. To jest jak na koncertach, które są reklamowane z pieniędzy w całych miastach. Te spotkania nie są specjalnie reklamowane. Przychodzi po tysiąc pięćset osób na spotkanie z Januszem Korwin-Mikke, z innymi działaczami, w tym ze mną po kilkaset osób. Pamiętam, że w Nowym Targu, jak było spotkanie z nami, to mieszkańcy pytali, coś my takiego zrobili, że tyle ludzi przyszło, bo przedtem był Jarosław Gowin, było sześćdziesiąt osób. Także no, wszystko wskazuje na to, że ludzie wreszcie rozumieją, że potrzeba radykalnej zmiany i wreszcie tak łakną prawdy i autentyczności, że w-, zwracają się właśnie do Janusza Korwin-Mikkego.
A, pra- a prawda i autentyczność wygląda w ten sposób, że oprócz niskich podatków Kongres Nowej Prawicy, partia, którą pan reprezentuje, jest także partią otwarcie antyunijną.
Zdecydowanie.
Czyli jakby chcecie e, iść do Parlamentu Europejskiego, żeby przeprowadzać tam sabotaż polityczny.
Dokładnie tak.
Na czym ten sabotaż będzie polegał?
Sabotaż będzie polegał przede wszystkim na... Niestety nie mamy czołgów, właśnie dlatego startujemy do <laughs> Unii Europejskiej i chcemy przede wszystkim mówić głośno to, no, co się tam dzieje. Znaczy mówić prawdę. Proszę zauważyć, że teraz mamy tam europosłów i oni nie są zainteresowani tym, żeby nagłaśniać to, co się tam dzieje. Im jest tam dobrze, dostają duże pieniądze, po to tam poszli i...
No ale Polska też dostaje duże pieniądze.
E, Polska, znaczy polscy parlamentarzyści dostają dużo mniejsze pieniądze, więc tam znacznie lepiej.
Nie, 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 nie mówię o pan, nie, mówię, mówię o dopłatach unijnych, o funduszach strukturalnych, których Polska jest beneficjentem, o całej masie pieniędzy, które, które wpływają także do Małopolski, do Krakowa, które możemy czuć, no dosłownie na, wymacać, można powiedzieć.
E, tak, jest... Ka- ka- każdy jest przekonany o tym, jak widzi te propagandowe, y, stawiane przy każdym najmniejszym projekcie, przy każdym naj, najmniejszym mostku wielkie tablice, które często są droższe niż te małe projekty. O tym, jak, o tym, jak Unia, o tym, jak, ale zaraz proszę dać mi skończyć, o tym, jak Unia Europejska sfinansowała pięknie e, nam te projekty.
Ale niestety to prawda. Wie, wie pan o tym, że to prawda.
Gdybyśmy stawiali tablice z informacją, dla, y, y, gdzie nie powstało coś przez to, że Unia Europejska swoją biurokracją, swoim idiotycznym prawem, y, z tym, że nie pozwala nam obniżyć V A T u i tak dalej, ile rzeczy nie powstały w którym miejscu, to być, i na przykład te tablice informujące o dotacjach są niebieskie. Gdybyśmy postawili czerwone tablice o tym, gdzie coś nie powstało, gdzie trzeba było zamknąć zakład wędliniarski, bo nie można, nie można wędlin będzie niedługo produkować, to mielibyśmy całą Polskę w czerwonych tablicach i czasem niebieskie elementy.
To może stawiajcie takie, takie, takie czerwone tablice. Proszę bardzo. No.
Będziemy, będziemy się starać, niestety finanse, które byśmy mieli na to przeznaczać, bierze nam pod przymusem w podatkach Unia Europejska i z tych podatków właśnie, które nam bierze, wypłaca nam e, później dotacje, bo chciałbym przypomnieć, że pieniądze nie biorą się z maszynki, którą e, na korbkę, którą kręci wespół z Jarosławem Kaczyńskim Donald Tusk, żeby wyprodukować pieniądze. Każde pieniądze, które dostaniemy, dostajemy, biorą się z pracy ludzi.
Okej. Zupełnie na koniec. Większość ludzi, którzy biorą udział w tej kampanii, proponuje coś mieszkańcom Małopolski. Mówią, że będą walczyć o fundusze unijne, że będą walczyć o większe, większe środki, będą walczyć o olimpiadę, o cokolwiek.
Mhm.
O co pan zamierza walczyć?
Mhm. No właśnie tu jest kwestia autentyczności. Wszyscy, którzy obiecują takie rzeczy, kłamią, dobrze wiedzą, że nie mogą niczego takiego załatwić, bo Unią Europejską nie rządzi Parlament Europejski, tylko Komisja Europejska.
Więc pan o nic nie zamierza walczyć.
Będę walczyć dla Małopolski o to samo, co dla całej Polski, o uwolnienie Małopolski od unijnej biurokracji, od unijnych podatków, od tej głupoty, która hamuje przedsiębiorczość, hamuje rozwój i hamuje i, i odbiera nam suwerenność decydowania o tym, co chcemy tutaj zrobić.
No ostro. Moim gościem był Konrad Berkowicz, Kongres Nowej Prawicy. Dziękuję panu bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.